Witam, witam bardzo serdecznie. I dzisiaj ponownie, bra... znaczy ponownie. Bardzo dawno nie było Brawl Starsa i nie pamiętam, jak się nagrywa. Więc... Mm, więc jak każdy, na każdego youtubera przystało, trzeba wyżebrać o lajki. I o subskrypcję. No to wbijajcie lajki i nie wiem. Mm, ile może być lajków pod tym filmem? pięć lajków. I jak będzie pod tym filmem ponad sto wyświetleń, to może zrobię specjal, jeszcze nie wiem jaki. No, więc lecimy. I ja mam w ogóle, dawno nie grałem w Brawl Starsa, a pa, i tyle postaci aż doszło. No, ja mam tylko tyle. Tak słabo. No to może zacznijmy grać nie w zadymy właśnie, tylko w solo i lecimy. Ym, kim tu zagrać? Coltem. Lecimy. No. Dobra. Zobaczymy. Lecimy, lecimy. Pierwsza skrzyneczka jest. Okej. I pewnie kogoś tu na, ktoś tu na środku będzie, nie? Okej. Zbierzemy szybko skrzyneczkę jedną. Oj, lagi. Dawno nie grałem, więc... O Boże! Coś nie wyszło i będzie druga runda. Ech. Minus cztery. Może nie nim, a może ktoś na blisko. Albo zobaczymy Emz. Pierwszą rangę mam na niej. Więc będą łatwi przeciwnicy. Tak chyba, tak to, tak to się dzieje chyba w Brawl Starsie. No. A jak ona biła? Aha. No to fajnie. Aha. Okej. Aha. Dobra, idę stąd. Jak ta Shelly to... O Boże. Jak on mnie zabił... Ło, nie zabił! Nie, nie to... Aha. Okej.
O, zabiję. Cztery osoby. Trzy osoby, zaraz będzie, jak to się mówi, wielkie starcie, tak? O, bo Colt zostali. A co robi oto? Aha. Okej, zabiłem. Zabiję? Aha. Okej. O, wygrałem. Okej. Ile? Plus dziesięć. A przedtem straciłem ile? sześć, czyli na cztery jestem na plus. Okej. Mm, jeszcze może skrzynkę sobie na koniec otworzymy. Jak coś wypadnie, to normalnie ten odcinek będzie git. Mm. Jak na mnie przystało. Pamiętacie Megaboxa w ta... Mm, co nie, jakby... Na tyle megaboxów otworzyłem w swoim życiu, a tu nic. Już przez ile? Przez... W tamtym roku grałem w Brawl Stars, a kiedy to było? Wakacje, to już bardzo dawno. I nic nie dropnęło. A teraz jest styczeń, kiedy to nagrywam. No prawie luty już. I są ferie. Ja mam. Nie wiem, czy powinienem to mówić. Dobra, to tyle. Do zobaczenia. Elo. I do następnych odcinków.